W kickboxingu przyjęte jest, że te najważniejsze zawody w kraju, czyli Mistrzostwa Polski, są rozgrywane w systemie wiosennym, czyli gdzieś tam od kwietnia do końca czerwca. Natomiast jesienią są rozgrywane zawody międzynarodowe, te mistrzowskie jak Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. W chwili obecnej jesteśmy w cyklu przygotowań do Mistrzostw Europy kadetów, bowiem nasz zawodnik Adrian Figo-Szymanowski 14 września uda się do Krynicy Górskiej, gdzie będzie brał udział w Mistrzostwach Europy wspomnianych kadetów i juniorów w kickboxingu, light contact, kick light i innych formułach.
Został powołany, czy na podstawie czego dostaje się powołanie do reprezentacji Polski? No to jest duże wyróżnienie jednak.
Jest to ogromne wyróżnienie, tym bardziej, że to jest pierwszy sezon startowy dla Adriana. W żadnej walki w kickboxingu w tym roku nie przegrał. Jest dwukrotnym medalistą Mistrzostw Polski. Na podstawie tych wyników i jego umiejętności został powołany do reprezentacji Polski. Tam podczas zgrupowania wywalczył miejsce w kadrze narodowej A, czyli tej najlepszej Polskiego Związku Kickboxingu. Został oficjalnie nominowany przez burmistrza Krynicy Górskiej, pana doktora Kraśko. No i we wrześniu bronić będzie biało-czerwonych barw na Mistrzostwach Europy.
Czy w kickboxingu, podobnie jak w boksie zawodowym, istnieją, no federacja jest pewnie jedna, czyli Polski Związek Kickboksu, ale też poszczególne rankingi, są mistrzowie, są pretendenci, są walki o mistrzostwo. Czy to wszystko załatwia jednym turniejem o Mistrzostwo Polski?
Mówimy teraz o Polskim Związku Kickboxingu, który rywalizuje pod patronatem najbardziej prestiżowej federacji, czyli Federacji WAKO. Pod tą samą federacją rozgrywać się będą wrześniowe Mistrzostwa Europy, także można powiedzieć, że jeśli chodzi o rywalizację amatorską, bardziej ambitnie nie można rywalizować i toczyć pojedynków.
Tutaj, dzisiaj czy w ogóle w klubie mamy dużą grupę byłych, obecnych czy przyszłych reprezentantów Polski.
No mam nadzieję, że każdy, kto marzy o karierze sportowej, no to będzie zdobywał najwyższe laury. W chwili obecnej w kadrze narodowej znajduje się wspomniany Adrian Figo-Szymanowski oraz w szerokiej kadrze seniorów w kickboxingu prezes klubu, trener, mój brat Jakub Wiktor Smoliński, który jest wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski, mistrzem Polski, wicemistrzem Polski, sparring partnerem wybitnych zawodników.
Myślicie, czy te światy zawodowy tak zwany z innymi jakby kategoriami się pokrywa kickboxingu, jak to jest, czy dopiero zawodnicy kończąc karierę tak zwaną amatorską przechodzą do kariery zawodowej, czy już teraz próbują swoich sił w takich turniejach prestiżowych, czy pokazowych, czy może wręcz innej?
Powiem tak, w kickboksie jest nieco inaczej niż w boksie zawodowym. Często porównujemy te obie dyscypliny, bo są tak naprawdę bliskie memu sercu. Można rywalizować w amatorskiej dyscyplinie kickboxing, jak i zawodowej. I wielokroć, równolegle, wielokroć bywa tak, mamy przykład z naszego podwórka, że Bartosz Przycinak-Kowalski, który był amatorskim mistrzem Polski juniorów czy młodzieżowców, pokonywał zawodowego mistrza Polski. Także Nie zawsze te tytuły są równoległe do osiągniętych wyników. Tym niemniej my w chwili obecnej jesteśmy bardziej skupieni na tej rywalizacji amatorskiej. Jest to związane przede wszystkim z pewnymi względami, na które my nie mamy po prostu wpływu.
Okej, jakby taki trójpodział są, znaczy dwójpodział, są zawodowcy, czy też zawodnicy startujący w tych dużych imprezach wysokiej rangi, no ale rozmawiamy też o amatorach, osobach, które po prostu chcą trenować. Takie grupy już w tej chwili stworzyliście, istnieją, czy tworzą się?
Tak, na bieżąco istnieje grupa początkująca nowego naboru, gdzie uczęszczają osoby, które nigdy nie miały styczności ani z kickboxingiem, ani ze sportami walki. Zajęcia są dostosowane do ich umiejętności, predyspozycji. Są to ludzie w różnym wieku, od 13 roku życia po naście lat i każdy się w tej grupie potrafi odnaleźć. Tak jak powiedziałem, jest to wszystko realizowane zgodnie z zasadami metodyki wychowania fizycznego, teorii sportu, czyli tych nauk kultury fizycznej. Nie ma kontuzji, bo stosujemy odpowiednie ćwiczenia, stosujemy odpowiednie ochraniacze, także staramy się, żeby te zajęcia były ciekawe, rozwijające i są adresowane dla każdego i dla tych amatorów, którzy chcą poprawić tężyznę fizyczną, umiejętności w walce w samoobronie, czy poznać nowe osoby. Także każdego zapraszamy na treningi i nie ma problemu. Zajęcia odbywają się od poniedziałku do czwartku w sali Red Box przy ulicy Promienistej 27A w Poznaniu.
Na koniec zapytam, istnieje jakaś niska, najniższa kategoria, czy też pułap wiekowy, od którego można zacząć kickbox?
Nie ma tak naprawdę pułapów wiekowych, o czym pokazują chociażby doświadczenia z innych krajów, od których my czerpiemy inspirację. Natomiast my tutaj w chwili obecnej mamy pewne ograniczenia, jest to 13 rok, ale my się nie zamykamy. Jeśli będzie potrzeba stworzenia grupy stricte dziecięcej, my ją stworzymy. Tak samo jesteśmy otwarci na współpracę z innymi dyscyplinami sportu, bo wiadomo, że kickboxing jako dyscyplina szeroko rozumiana w różnorakich formułach rozwija takie komponenty ciała, które są doskonałym uzupełnieniem do tego, by być na przykład bardzo dobrym piłkarzem, lekkoatletą czy atletą. Także zapraszamy każdego na wspólne zajęcia.
Dosyć przyjemnie mieć rekord, ileś walk wygranych, zero przegranych, a ty taki masz w tym roku chyba, tak?
Tak, jak najbardziej, ale nie przywiązuję do tego uwagi. Zawsze liczę na jak najlepsze występy i chcę się pokazać z jak najlepszej strony.
Dostałeś powołanie do kadry, ale nie było to proste, słyszałem, bo trzeba było się postarać. To nie jest takie, że się powołanie dostaje nie wiadomo, na papierze. Trzeba było to wywalczyć na ringu, na zgrupowaniu przed oczami wszystkich.
Na Mistrzostwach Polski zająłem dwa drugie miejsca i spodobałem się trenerom kadry narodowej. Pierwsze zgrupowanie odbyło się w maju.
Trwało ono 3 dni. Zostałem wyróżniony za pracę, za zaangażowanie i dostałem koszulkę reprezentacji Polski.
To impreza rangi Mistrzostw Europy. Wcześniej startowałeś w zawodach międzynarodowych?
Nie, to będą moje pierwsze zawody międzynarodowe i tak jak mówiłem, chcę się pokazać jak najlepszej strony.
Inny cykl przygotowań, inaczej trenujesz, mocniej, trzeba trafić z formą, to jest jednak turniej, tak? To będzie turniej, nie jedna walka, ale turniej, więc trzeba się przygotować jakoś specjalnie, inaczej.
Tak, przygotowania, tak jak mówiłem, trwają od maja. Pierwsze zgrupowanie, potem treningi tutaj z trenerem Łukaszem Smolińskim i kolejne zgrupowanie odbyło się w lipcu. Trwało ono tydzień. Również zostałem wyróżniony za zaangażowanie, za pracę na treningach. Treningi są bardzo ciężkie, trenuję 5 razy w tygodniu. Myślę, że będzie dobrze, jeżeli chodzi o formę.
Jakie kraje, jakie sfery Europy tutaj są w twojej kategorii, czy w tej organizacji najsilniejsze?
Trenerzy kadrowi bardzo chwalili Węgrów i myślę, że właśnie ich mogę się obawiać.
Kadet, czyli ile masz? 16, 17 lat?
15?
15 nawet, no widzisz, czyli jesteś chyba, czyli nawet jeszcze, bo zwykle wiek kadeta to jest do 16 lat, tak?
Niedawno skończone.
To, tak, czyli masz, no super, rok przed terminem.
Do 16 lat.
Ile lat już kickbox, czy wcześniej były inne dyscypliny, jak to wygląda u ciebie?
Od najmłodszych lat trenowałem piłkę nożną przez 5 lat, potem przerzuciłem się na tenis stołowy i w trakcie tenisa stołowego już zacząłem trenować kickboxing. To można powiedzieć, że to była zabawa w kickboxing tak naprawdę, bo w wieku 9-10 lat nie brałem tego na poważnie, a teraz już od 1,5 roku jest to dla mnie, można powiedzieć, pasja.
Czyli, a jeszcze godzisz, tak, szkołę, wszystko dookoła?
Tak, godzę, bardzo dobre wyniki w szkole, zachowanie, wszystkie obowiązki spełniam i przykładam się do treningów.
Karierę seniorską też myślisz o tym, co można osiągnąć w kickboksie?
Myślę o tym, mam nadzieję, że mi się uda, że wytrwam w tym. Nie wiadomo, jak się przyszłość ułoży, ale bardzo lubię ten sport i chcę w nim być jak najdłużej.